It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam dzisiaj, pomyślałem, że pochylę się nad czymś, co jest dla mnie chlebem powszednim, czyli nad dygresjami. To jest coś, co jest bardzo fajne, bardzo przyjemne i jakby rozszerza horyzonty podczas zwykłego dialogu, a podczas vlogów jest zabójcze, mordercze i doprowadza do szewskiej pasji każdego, kto później próbuje zmontować taki vlog. Bo niby fajnie jest tak siąść, zacząć mówić do kamery i odjechać, odlecieć i gadać sobie o czymś takim, przytaczać anegdotki lub opowieści historyczne, mniej lub bardziej historyczne, ale jeżeli później ma się to zmontować, jeżeli ma się trzymać jakiejś jednej linii myśli i chce się coś przekazać vlogiem, to zaczyna się robić problem, szczególnie że nie należę do osób, które mówią jasno i klarownie. To znaczy staram się wymawiać słowa poprawnie i nie zawsze mi się to udaje, ale staram się, to się liczy. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o przekaz, to już pojawia się problem, bo nie nawykłem do mówienia prostego, jakoś trzeba egzaminy zdawać, dygresje się w tym momencie bardzo przydają, trzeba czymś zajmować egzaminatorów. I właściwie im bardziej się leje wodę, im bardziej zamieszane opowieści są, im mocniej zasugeruje się odbiorcy, że jest się na jednym poziomie, mówi się o tym, o czym on myśli i dokładnie tak, rozumiemy się świetnie i <clears throat> może jeszcze kawy pani by się chciała napić, więc wspaniale mi się z wami rozmawia, właściwie wszyscy rozumiemy się świetnie, poruszamy się w tym samym kręgu kulturowym, ty nie Gutkowski, ty w Holandii siedzisz, dobra, ty się nie liczysz, ale cała reszta z was po prostu mamy jakąś koneksję, kontakt, utrzymujemy kontakt wzrokowy, ale co ja chciałem powiedzieć? Co ja chciałem powiedzieć? Dygresja to jest bardzo fajne narzędzie w momencie, kiedy dyskutujemy z kimś o czymś, właściwie nawet nie dyskutujemy, co rozmawiamy, prowadzimy jakąś konwersację, jest dyskurs i czujemy się, przynajmniej ja tak miewam, że czuję się czasem drętwy, że to, co mówię, nie uderza odpowiednio mocno w emocjonalną nutę, nie potrafię wciągnąć odbiorcy w dialog. Wtedy zazwyczaj sięgam po dygresję i przychodzi mi to automatycznie, to już jest nawyk wyrobiony, to już mam we krwi, że jak widzę taki nie tyle błysk, co mat, zmatowienie znudzenia w oczach rozmówcy, to sięgam po historyjkę jakąś. Historyjkę, która jest taką metaforą tego, co chciałbym powiedzieć na sucho, coś, co jakby puentuje to, co miałem na myśli i wciąga odbiorcę na innym poziomie w mój przekaz. To jest takie zagranie, że zamiast podawać suche fakty numeryczne i dyskutować z odbiorcą, ze swoim korespondentem na temat tego, kto ma rację i jak ta racja wygląda i właściwie co zrobić, żeby usprawnić, To odwołać się do jego przeżyć, do jego emocji, żeby wciągnąć go w ten dialog i postawić na swoim. To jest bardzo wredne, ale dygresje w tym momencie się świetnie przydają. Te wszystkie historyjki, które można wyciągać jak z rękawa, są niezastąpionym jakby narzędziem do zamydlania oczu i to jest fantastyczne na egzaminie, na każdym egzaminie oprócz tych, w których jakby egzaminatorzy, wykładowcy są naprawdę fachowcami najwyższego rzędu i do tego jeszcze strasznie, strasznie rzeczowymi. Jeżeli ktoś jest rzeczowy i trzyma się mocno faktów, kluczowych faktów, to pojawia się problem, bo wychodzą braki. To by też tłumaczyło, dlaczego mój promotor jest osobą, która jeżeli ma 90-minutowy wykład, zaczyna mówić na temat, po 5 minutach ma jakąś fajną dygresję i po tych 90 minutach właściwie trudno powiedzieć, o czym były zajęcia, ale zajęcia były fantastyczne. I to mnie prowadzi do wniosku, że te dygresje to nie jest oszukiwanie kogoś, to nie jest zamydlanie oczu, tak jak powiedziałem przed chwilą. To jest bardziej coś w stylu poszerzania, zwiększania ilości opcji, chłonięcia przekazu. To nie jest tak, że próbujemy sprzedać kota w worku, ładnie go reklamując, mówiąc, jaki to on jest fantastyczny i w ogóle ten worek jest super, pełen złota, czącego i jest, w ogóle worek jest full wypas. To jest bardziej takie przesunięcie środka ciężkości w odbiorze. My wiemy, co jest fajne w tym, co my chcemy przekazać i próbujemy tak nastawić odbiorcę, żeby on zobaczył to zajebiste coś, co my w tym widzimy. Jeżeli nam się uda, super, ekstra, koleś zobaczył, kolesiowa, obojętnie, zobaczyło się, co tam jest i teraz może podjąć w pełni wyedukowaną decyzję na temat tego, jak ustosunkowuje swoje zdanie, bla, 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 bla. <clears throat> Jeżeli nam się nie uda, no to wciąż wracamy do punktu zera i jest jak było. Jeżeli się mylę, no to się nie myli. Dziękuję za uwagę, hej! Kawa to jest bardzo fajna... Chciałem powiedzieć dygresja, to jest bardzo fajna rzecz, ale akurat <laughs> kawa to jest bardzo...